Istnieje sekret, który Louise Hay odkryła na temat kobiecej psychiki. Tajemnica, którą przez lata skrywała i która zmieniła życie milionów kobiet na całym świecie. Ale dzisiaj ten sekret zostanie ujawniony. Jeśli jesteś kobietą noszącą niewidzialne rany, jeśli czujesz, że coś w tobie jest złamane, jeśli budzisz się niektóre poranki z poczuciem niedostateczności, to musisz to wiedzieć, bo Louise Hay nie była tylko ekspertką rozwoju osobistego. Była badaczką kobiecej duszy i to, co odkryła na temat naszego umysłu, wstrząśnie wszystkim, co myślałaś, że wiesz o sobie samej. W ciągu najbliższych dwudziestu jeden minut zrozumiesz, dlaczego twoje rany nie są wadami. Są wrotami. Wrotami do mocy, która zawsze drzemała w tobie. Louise Hay zmarła w wieku dziewięćdziesięciu lat, ale zanim odeszła, zostawiła protokół. Dwudziestojednodniowy rytuał. Specjalnie zaprojektowany, aby przeprogramować zraniony kobiecy umysł. I odkryjesz każdy krok tego protokołu. Wiem, jak się czujesz. Wiem, że istnieje głos w twojej głowie, który szepce, że nie jesteś wystarczająco dobra, że popełniłaś zbyt wiele błędów, że być może jest już za późno na zmianę. Louise Hay znała ten głos, bo też go słuchała przez lata. W wieku dwóch lat Louise została zgwałcona przez sąsiada. W wieku pięciu lat jej rodzice rozwiedli się. W wieku dziesięciu lat była stale wykorzystywana przez ojczyma. W wieku szesnastu lat porzuciła szkołę i uciekła z domu. Prostytuowała się, aby przeżyć. Miała przemocowe związki. Zachorowała na raka szyjki macicy. Jej świat był spiralą bólu i samozniszczenia. Ale coś się zmieniło. To nie była tradycyjna terapia. To nie były leki. To było odkrycie, które poczyniła na temat natury kobiecego umysłu. Odkrycie, które przeczy temu, czego uczy tradycyjna psychologia. Louise odkryła, że kobiecy umysł nie funkcjonuje tak samo jak męski. Nasz mózg przetwarza traumę w inny sposób. Nasze rany tworzą unikalne wzorce. A nasze uzdrowienie też jest unikalne. Zauważyła, że gdy kobieta doznaje urazu emocjonalnego, dzieje się coś szczególnego w jej układzie nerwowym. Coś, czego mężczyźni nie doświadczają w ten sam sposób. Umysł wewnętrznie obwinia. Nie tylko odczuwamy ból, stajemy się bólem. Nasz kobiecy mózg łączy naszą tożsamość z naszymi ranami. Jakbyśmy były bliznami, a nie ludźmi, którzy mają blizny. Ale Louise odkryła coś głębszego. Odkryła, że ta sama tendencja do internalizacji może zostać przeprogramowana, przekształcona w naszą największą moc. Bo jeśli potrafimy internalizować ból, to potrafimy też internalizować uzdrowienie. I tak narodził się dwudziestojednodniowy protokół.
Louise przetestowała ten protokół najpierw na sobie. W ciągu sześciu miesięcy jej rak całkowicie zniknął. Bez operacji, bez chemioterapii, tylko poprzez zmianę programowania swojego umysłu. Ale na tym się nie skończyło. Przez czterdzieści lat Louise stosowała ten protokół u tysięcy kobiet. Kobiet z depresją, z lękami, z zaburzeniami odżywiania, z toksycznymi związkami, z traumą z dzieciństwa. Wyniki były zawsze takie same. W ciągu dwudziestu jeden dni coś fundamentalnego się zmieniało. To nie było tylko zachowanie. To była tożsamość. Tak jakby pojawiała się nowa wersja ich samych. Wersja, która zawsze tam była, czekając na przebudzenie. Louise nazywała to odrodzeniem komórkowym. Wierzyła, że nasze komórki niosą emocjonalne wspomnienia i że w ciągu dwudziestu jeden dni te wspomnienia mogą zostać całkowicie przepisane. Ale dlaczego akurat dwadzieścia jeden dni? Louise studiowała neuroplastyczność na dekady, zanim stała się popularna. Odkryła, że kobiecy mózg potrzebuje dokładnie dwudziestu jeden dni, aby uformować nowe wzorce neuronalne związane z samooceną. To tak, jakby nasz układ nerwowy miał wewnętrzny zegar, cykl odnowy, który powtarza się co trzy tygodnie. I odkryła, jak świadomie aktywować ten cykl. Protokół Louise to nie tylko asercje pozytywne, to nie tylko medytacja. To systematyczne przeprogramowanie siedmiu warstw kobiecej psychiki. Pierwsza warstwa – krytyczny wewnętrzny głos. Druga warstwa – relacja z ciałem. Trzecia warstwa – wzorce relacji. Czwarta warstwa – związek z dobrobytem. Piąta warstwa – ekspresja twórcza. Szósta warstwa – kobiece duchowość. Siódma warstwa – cel życia. Każda warstwa ma swój specyficzny protokół, unikalne ćwiczenia, rytuały zaprojektowane specjalnie dla kobiecej psychiki. Louise odkryła, że nie możemy leczyć tych warstw w dowolnej kolejności. Istnieje sekwencja, święta mapa, którą rozszyfrowała po dziesięcioleciach doświadczenia. I poznasz każdy krok tej mapy. Ale najpierw musisz zrozumieć coś fundamentalnego na temat swojego kobiecego umysłu. Coś, czego Louise potrzebowała. Lat, aby odkryć. Nie jesteś zepsuta. Nigdy nie byłaś zepsuta. To, co nazywasz ranami, to w rzeczywistości ziarna. Ziarna siły, której inni nie posiadają. Twoja wrażliwość to nie słabość. To rozszerzona percepcja. Twoja emocjonalność to nie niestabilność. To ostra inteligencja emocjonalna. Louise odkryła, że kobiety, które przeszły przez traumy, rozwijają unikalne zdolności. Głęboką empatię, potężną intuicję, Nadzwyczajną odporność, zaawansowaną mądrość emocjonalną. Ale te zdolności pozostają uśpione, dopóki nosimy narrację, że jesteśmy ofiarami. Dwudziestojednodniowy protokół budzi te zdolności. Przekształca rany w mądrość, ból w moc, traumę w transcendencję. Louise przetestowała to tysiące razy. Kobiety, które przychodziły do niej całkowicie złamane, wychodziły jak przebudzone wojowniczki. Nie dlatego, że ignorowały swoje rany, ale dlatego, że odkryły ukryty w nich skarb. Nazywała to kobiecą alchemią. Unikalną zdolnością, którą my, kobiety, mamy do przekształcania ołowiu w złoto, cierpienia w mądrość, ciemności w światło. Ale w protokole jest sekret. Element, który Louise ujawniła tylko swoim najbliższym uczennicom. Element, który dziesięciokrotnie zwiększa wyniki. A ten element ma związek z czymś, co dzieje się dwudziestego pierwszego dnia. Coś, co odkryła przypadkiem i co zmieniło jej rozumienie tego, co naprawdę jest możliwe dla uzdrowionej kobiety. dwudziestego pierwszego dnia protokołu dzieje się coś nieoczekiwanego. Louise zaobserwowała to u setek kobiet. W ostatnim dniu nie tylko czuły się inaczej, emanowały czymś innym. To było tak, jakby zapaliło się wewnętrzne światło. Obecność. Magnetyczna siła, którą inne osoby mogły odczuć. Louise odkryła, że gdy kobieta kończy dwudziestojednodniowy protokół, nie tylko leczy swoje rany, budzi pradawną moc. Moc zakodowaną w naszym kobiecym D N A od tysięcy lat. Moc uzdrowionej kobiety. Ta moc nie dotyczy dominacji, nie dotyczy rywalizacji. To dotyczy czegoś znacznie głębszego. Czegoś, co wykracza poza zwykłą samopomoc. Mowa o staniu się bramą uzdrowienia dla innych, latarnią nadziei, żywym dowodem na to, że transformacja jest możliwa. Louise Hay widziała to wielokrotnie. Kobiety, które ukończyły jej dwudziestojednodniowy rytuał, zaczynały przyciągać inne zranione kobiety, jak magnesy, jakby emanowały częstotliwością, która szeptała: jeśli ja mogłam, ty też możesz. I tak właśnie ruch zapoczątkowany przez Louise Hay rozprzestrzenił się na cały świat. Nie dzięki marketingowi, nie dzięki reklamie, ale dzięki uzdrowionym kobietom, które inspirowały inne kobiety do uzdrowienia. Cicha rewolucja, epidemia uzdrowienia, fala kobiecego przebudzenia, która rozszerza się do dziś. Ale żeby to się stało, musisz zrozumieć, jak działa ten dwudziestojednodniowy rytuał. Każdy rytuał, każde ćwiczenie, każda święta chwila tych dwudziestu jednego dni. Musisz też zrozumieć, dlaczego niektóre elementy rytuału wydają się proste na powierzchni, ale niosą w sobie głębokie warstwy mądrości. Louise nie była tylko intuicyjna, była strategiczna. Każde słowo każdej afirmacji zostało wybrane z chirurgiczną precyzją. Każde ćwiczenie zostało przetestowane i udoskonalone tysiące razy. Nic w tym dwudziestojednodniowym rytuale nie jest przypadkowe. Wszystko ma swój cel, naukowe uzasadnienie, podłoże neurologiczne. A kiedy zrozumiesz te podstawy, rytuał stanie się znacznie potężniejszy. Bo nie tylko będziesz podążać za instrukcjami, będziesz świadomie uczestniczyć we własnej przeprogramowaniu. Louise zawsze powtarzała, wiedza bez zastosowania to tylko intelektualna rozrywka, ale zastosowana wiedza z głębokim zrozumieniem to transformacja. A transformacja, którą wkrótce doświadczysz, przekroczy wszystko, co uważasz za możliwe. Bo dwudziestojednodniowy rytuał Louise Hay nie tylko leczy rany przeszłości, przeprogramowuje twoją przyszłość, zmienia jakość energii, którą emanujesz, transformuje rodzaj doświadczeń, jakie przyciągasz. Kobiety, które ukończyły rytuał, opisują zmiany, które wydają się niemal magiczne, toksyczne związki, które po prostu się rozpadają, okazje, które pojawiają się znikąd, ludzie, którzy pojawiają się w ich życiu we właściwym momencie. To nie magia, to magnetyzm. To naturalna moc kobiety, która jest w zgodzie ze swoją autentyczną istotą. Louise odkryła, że kiedy usuwamy warstwy narzuconego nam warunkowania, nasza prawdziwa natura wyłania się na światło dzienne. A nasza prawdziwa natura jest magnetyczna, kreatywna, potężna. Ale aby uzyskać dostęp do tej natury, musimy przejść przez bramę naszych ran, nie unikać ich, nie zaprzeczać im, ale je przekształcić. A dwudziestojednodniowy rytuał jest mapą tej podróży. Teraz ujawnię ci ten rytuał. Każdy rytuał, każde słowo, każdy święty gest, który opracowała Louise Hay. Ale zanim zaczniemy, musisz zrozumieć jedną rzecz. To nie jest zwykły rytuał. To nie jest lista zadań. To rytuał odrodzenia. A jak każdy święty rytuał, wymaga pełnej obecności. Louise zawsze powtarzała: albo robisz to w pełni, albo wcale. Nie. Ma półśrodków w transformacji. Więc jeśli zdecydujesz się podążać za tym rytuałem, rób to tak, jakby od tego zależało twoje życie. Bo w bardzo realny sposób zależy. Dni jeden siedem. Oczyszczanie wewnętrznego głosu. Pierwszy tydzień poświęcony jest uciszeniu wewnętrznego krytyka. Tego głosu, który szepce, że nie jesteś wystarczająco dobra. Louise odkryła, że ten głos nie jest twój. To programowanie i można go dezaktywować. Każdego dnia, przez siedem dni, Będziesz robić to po przebudzeniu. Zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, połóż rękę na sercu, poczuj jego bicie i powiedz: jestem twórczynią swojego doświadczenia. Wybieram myśli, które mnie odżywiają. Ale Louise odkryła coś kluczowego. Nie wystarczy tylko mówić słowa. Musisz poczuć wibrację w klatce piersiowej. Pozwolić słowom rozbrzmiewać w twoich komórkach. W ciągu dnia. Za każdym razem, gdy pojawi się głos krytyczny. Zrób to. Zatrzymaj się. Oddychaj głęboko trzy razy. I szepnij. Dziękuję za próbę ochrony, ale już nie potrzebuję tej ochrony. Louise odkryła, że kiedy dziękujemy głosowi krytycznemu, traci on moc, bo rozumiemy, że nie jest naszym wrogiem. Jest zranioną częścią, która próbuje nas chronić. Trzeciego dnia dzieje się coś ciekawego. Głos krytyczny staje się głośniejszy, bardziej desperacki. Louise nazywała to ostatnim krzykiem starego programu. To znak, że działa. Piątego dnia zauważysz chwilę wewnętrznej ciszy. Małe przestrzenie między myślami. Louise mówiła, te przestrzenie to portale, okna do twojej prawdziwej natury. Siódmego dnia musisz napisać list. List do zranionej dziewczynki w tobie. I powiedzieć jej wszystko, czego potrzebowała usłyszeć, gdy była mała. Louise kazała swoim pacjentkom czytać ten list na głos, patrząc w lustro. Mówiła, kiedy mówisz z miłością do swojego wewnętrznego dziecka, wszystkie rany zaczynają się goić. Dni osiem czternaście. Pogrzebanie z ciałem. Drugi tydzień to uzdrowienie relacji z twoim ciałem. Louise odkryła, że zranione kobiety noszą w sobie gniew na własne ciała. Jakby ciało było winne tego, co się stało. Każdego dnia, przez siedem dni, będziesz wykonywać rytuał pojednania. Rano, stojąc przed lustrem, bez ubrania, powiesz do każdej części swojego ciała. Dziękuję, że mnie nosisz. Dziękuję, że mnie trzymasz przy życiu. Kocham cię. Na początku będzie to trudne. Będziesz chciała krytykować, osądzać, porównywać. Louise mówiła, ten opór jest normalny. Kontynuuj mówienie z miłością, nawet odczuwając opór. W ciągu dnia, za każdym razem, gdy przejdziesz obok lustra, uśmiechnij się do swojego odbicia, nawet jeśli będzie to wymuszone. Louise odkryła, że uśmiech aktywuje neuroprzekaźniki dobrego samopoczucia, nawet jeśli nie mamy na to ochoty.
Wieczorem, przed snem, masuj z miłością swoje dłonie, stopy, ramiona, jakbyś błogosławiła swoją świętą świątynię. Dziesiątego dnia musisz zrobić coś, co kocha twoje ciało. Możesz tańczyć, pływać, spacerować w naturze. Ważne jest, aby odczuwać przyjemność z ruchu. Louise wierzyła, że kobiece ciało niesie w sobie pradawną mądrość. A kiedy ponownie łączymy się z tą mądrością, nasza intuicja się budzi. Czternastego dnia musisz podziękować swojemu ciału za coś konkretnego. Za poczęcie życia, jeśli masz dzieci, za to, że cię dotąd niosło, za to, że przetrwało wszystko, co przetrwało. Dni piętnaście dwadzieścia jeden. Przebudzenie świętej mocy. Trzeci tydzień to przebudzenie twojej wewnętrznej siły. Louise odkryła, że uzdrowione kobiety emanują szczególnym rodzajem mocy. Nie jest to władza nad innymi. To moc z innymi. Od piętnastego do dziewiętnastego dnia będziesz wykonywać konkretne ćwiczenie każdego dnia. Dzień piętnasty. Wybacz osobie, która cię skrzywdziła. Nie dla niej. Dla siebie. Louise mówiła, wybaczenie nie polega na zapomnieniu. Polega na uwolnieniu energii uwięzionej w gniewie. Dzień szesnasty. Zidentyfikuj talent, który zawsze posiadałaś, ale nigdy w pełni nie rozwinęłaś. I zrób mały gest w kierunku tego talentu. Dzień siedemnasty. Popatrz na starą ranę i znajdź w niej prezent. Mądrość, siłę, wrażliwość, której bez niej byś nie miała. Dzień osiemnasty. Zrób coś odważnego, coś, czego dawna wersja ciebie by nie zrobiła. Może być to coś małego, ale musi być autentyczne. Dzień dziewiętnasty. Połącz się z inną kobietą w sposób wrażliwy. Podziel się czymś prawdziwym. Louise Hay mówiła, kobieca uzdrowienie dokonuje się w połączeniu. Uzdrawiamy się wspólnie. Ale dwudziesty dzień jest wyjątkowy. To dzień przygotowania do odrodzenia. W dwudziestym dniu wykonasz rytuał, który Louise stworzyła specjalnie dla kobiet. Napiszesz na kartce wszystko, co zostawiasz za sobą. Wszystkie tożsamości, które już nie są twoje. Wszystkie lęki, które ci już nie służą. I spalisz tę kartkę. Dosłownie. Louise Hay mówiła, ogień transmutuje energię, zamienia to, co już nie służy, w światło. Podczas gdy kartka płonie, powiedz, z miłością uwalniam wszystko, co mi już nie służy. Tworzę przestrzeń dla tej, którą naprawdę jestem. A potem nadchodzi dwudziesty pierwszy dzień. Dzień odrodzenia. Louise Hay strzegła tajemnicy tego dnia przez lata. Ujawniała ją tylko kobietom, które ukończyły poprzednie dwadzieścia dni. Z całkowitą dyscypliną.
W dwudziestym pierwszym dniu budzisz się przed świtem. W całkowitej ciszy, bez muzyki, bez rozpraszaczy. Stajesz przed lustrem i wygłaszasz deklarację. Ale to nie jest zwykła afirmacja. To deklaracja tożsamości, żądaniem mocy. A deklaracja brzmi tak. Jestem kobietą oświeconą. Noszę mądrość w swoich komórkach. Moje rany przekształciły się w wrota współczucia. Moja wrażliwość jest moim supermocarstwem. Moja intuicja jest moim kompasem. Promieniuję uzdrowieniem wszędzie, gdzie jestem. Jestem latarnią możliwości dla innych kobiet. Roszczę sobie prawo do mojej świętej mocy. Jestem tą, którą zawsze byłam, wolną od wszystkich warstw, które nie były moje. Ale Louise Hay odkryła, że nie tylko to, co mówisz, ma znaczenie. Ważne jest również to, jak mówisz. Trzeba poczuć, jak każde słowo odbija się w twoich kościach, w twoich komórkach, w twojej duszy. Zrób teraz chwilę przerwy. Oddychaj głęboko. Poczuj wagę słów, które właśnie usłyszałaś. Bo coś zmienia się w tobie. Tylko dlatego, że tego wysłuchałaś. Louise Hay odkryła, że istnieją słowa niosące częstotliwości uzdrowienia. A kiedy zraniona kobieta słyszy te częstotliwości, coś się budzi. Nawet przed zastosowaniem protokołu. Teraz powiem ci coś, co cię zaskoczy. Louise Hay nie wymyśliła tego protokołu. Ona go odkryła na nowo. Odkryła, że kobiece rytuały odrodzenia istnieją od tysięcy lat. W starożytnych kulturach kobiety przechodziły inicjacje, gdy przechodziły przez kryzysy, kiedy traciły dzieci, kiedy były zdradzane, kiedy się starzały. Te inicjacje trwały dokładnie dwadzieścia jeden dni i miały struktury bardzo podobne do protokołu Louise Hay. Louise Hay zdała sobie sprawę, że nasza nowoczesna kultura ukradła kobietom te rytuały. I dlatego tak wiele z nas tkwi w ranach, które nigdy się nie goją. Protokół Louise Hay to w rzeczywistości prastary rytuał zaadaptowany dla współczesnych kobiet. A kiedy ukończysz te dwadzieścia jeden dni, nie tylko się uzdrawiasz, łączysz się z linią rodową, z mocą, którą znały twoje przodkinie. Louise Hay widziała to wielokrotnie. Kobiety, które ukończyły protokół, zaczynały śnić o przodkiniach. Zaczynały odczuwać połączenie z czymś większym od siebie. Nazwała to przebudzeniem pamięci komórkowej. Tak jakby komórki nosiły wspomnienia z czasów, kiedy bycie kobietą było synonimem świętej mocy.
Ale jest jeszcze jeden sekret, który Louise Hay ujawniła tylko swoim najbliższym uczennicom. Coś, co odkryła w ostatnich latach życia. Dwudziestojednodniowy protokół nie kończy się dwudziestego pierwszego dnia. W rzeczywistości to dopiero początek. Louise Hay odkryła, że kobiety, które kończą protokół, rozwijają unikalną zdolność. Zdolność do uzdrawiania innych kobiet samą swoją obecnością. Nazwała to cichą transmisją. Tak jakby uzdrowiona kobieta stała się kamertonem, który pomaga innym kobietom znaleźć ich własną częstotliwość uzdrowienia. A Louise Hay odkryła, że ta transmisja następuje automatycznie, bez wysiłku, bez specjalnych technik, po prostu przez bycie w swojej autentycznej obecności. Uzdrowione kobiety stają się katalizatorami uzdrawiania dla innych kobiet. I tak praca Louise Hay rozprzestrzeniła się na całym świecie. Nie za pomocą książek ani wykładów, ale poprzez uzdrowione kobiety inspirujące inne kobiety do uzdrowienia. Cicha rewolucja, która trwa do dziś. A kiedy ukończysz te dwadzieścia jeden dni, staniesz się częścią tej rewolucji. Staniesz się ogniwem w łańcuchu kobiecego uzdrawiania, który rozpoczęła Louise Hay. Ale pamiętaj, ten protokół wymaga od ciebie wszystko. Nie można go robić w połowie. Nie można go dostosowywać do własnej wygody. Louise Hay zawsze mówiła, albo całkowicie oddajesz się swojemu uzdrowieniu, albo całkowicie oddajesz się swojej ranie. Nie ma półśrodków. A jeśli wybierzesz oddanie się uzdrowieniu, jeśli wybierzesz podążanie za tym protokołem ze świętą dyscypliną, stanie się coś nadzwyczajnego. Nie tylko uleczysz swoje rany, odkryjesz, że twoje rany były ziarnami potężnej mocy, o której nigdy nie przypuszczałaś, że ją posiadasz. Odkryjesz, że twoja wrażliwość to rozszerzona percepcja, że twoja emocjonalność to ostra inteligencja emocjonalna, że twoja zdolność do odczuwania głębokiego bólu jest również twoją zdolnością do odczuwania głębokiej miłości. Odkryjesz, że nie musisz stawać się kimś innym. Musisz przypomnieć sobie, kim zawsze byłaś, pod wszystkimi warstwami uwarunkowań. A kiedy to się stanie? Kiedy ponownie połączysz się ze swoją autentyczną istotą, twoje życie zmieni się w sposób, który wydaje się niemożliwy. Toksyczne relacje naturalnie się rozpuszczą.
Pojawią się możliwości zgodne z twoim przeznaczeniem. Ludzie wibrujący na twojej częstotliwości zostaną przyciągnięci do twojego życia. Nie dlatego, że zrobisz coś inaczej, ale dlatego, że będziesz kimś innym. Będziesz promieniować inną częstotliwością. Częstotliwością uzdrowionej kobiety. Częstotliwością oświeconej kobiety. Częstotliwością kobiety, która przypomniała sobie o swojej świętej mocy. A ta częstotliwość jest zaraźliwa, jest magnetyczna, jest transformująca. Louise Hay zmarła wiedząc, że zasadziła ziarna w milionach kobiet. Ziarna, które będą kiełkować długo po jej śmierci. A jedno z tych ziaren zostało zasiane w tobie dziś. Tylko dlatego, że usłyszałaś te słowa. Tylko dlatego, że pozwoliłaś sobie wyobrazić, że inne życie jest możliwe. Teraz masz wybór. Możesz pozwolić temu ziarnu spać. Albo możesz podlać ją dwudziestoma jednymi najważniejszymi dniami swojego życia. Możesz wybrać dalsze dźwiganie swoich ran jak ciężarów. Albo możesz zdecydować się na przekształcenie ich w wrota mocy, którymi zawsze miały być. Wybór należy do ciebie. Zawsze należał i zawsze będzie należeć. Ale pamiętaj, protokół Louise Hay to nie tylko o tobie. To o wszystkich kobietach, które przyjdą po tobie. Twoich córkach, wnuczkach, o wszystkich kobietach, które spojrzą na ciebie i zrozumieją, że transformacja jest możliwa. Masz szansę przełamać prastare łańcuchy, uleczyć nie tylko własne rany, ale i rany swojej linii rodowej. A kiedy to zrobisz? Kiedy staniesz się pierwszą kobietą w swojej rodzinie, która całkowicie się uleczyła, zrozumiesz prawdziwą moc protokołu Louise Hay. To nie tylko osobista kuracja. To uzdrowienie międzypokoleniowe. To prastara rewolucja. To spełnienie obietnicy, którą Louise Hay złożyła wszystkim skrzywdzonym kobietom świata. Że uzdrowienie jest możliwe. Że moc jest naszym prawem pierworodnym. I że nigdy, przenigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Dwadzieścia jeden najważniejszych dni twojego życia czeka na ciebie. Kobieta, którą naprawdę jesteś, czeka na ciebie. Twoje uzdrowienie czeka na ciebie. Wszystko, czym zawsze byłaś, czeka na przebudzenie.